Dzisiaj przedstawiam Wam urządzenie marki Philips do nawilżania naszego powietrza w dowolnym pomieszczeniu. W moim aktualnie jest w dużym pomieszczeniu, gdzie wilgotność wynosi sześćdziesiąt stopni. W dedykowanej aplikacji możemy sobie ustawić automatycz-, w trybie automatycznym, jaka wilgotność ma być docelowo, na przykład sześćdziesiąt pięć stopni. Wtedy zaczyna pracę nawilżacz. Pracuje bardzo cicho, więc na filmie go niestety nie usłyszymy, chyba że przejdziemy do trybu ręcznego i ustawimy wysoki tryb. O, i się nam włączył. Nie jest to tak na tyle głośne, by w czymkolwiek mogło przeszkadzać. Osobiście bardzo lubię tryb automatyczny, więc do niego powrócę. Pokażę jeszcze, jak wygląda możliwość zmiany samego oświetlenia. To jest na oświetleniu jasnym. Mamy także tryb niski lub tryb wyłączony. Proszę bardzo, nadal widać po ikonce, że nawilżacz pracuje w trybie automatycznym. Jest połączony przez Wi-Fi. Jest podłączony do Wi-Fi. Przejdźmy na tryb jasny, który mi najbardziej się podoba. Co tu jeszcze warto powiedzieć? Mamy w aplikacji informację o tym, kiedy należy wyczyścić filtr lub go wymienić. Możemy także ustawić sobie, kiedy ma dokładnie być włączony nawilżacz. I przychodzimy sobie do pomieszczenia, a on już na przykład pracuje godzinę wcześniej i mamy odpowiednią dla nas wilgotność, tą, którą chcemy. Możemy sobie wyłączyć dźwięk sygnału, jak komuś akurat dźwięki przeszkadzają, bo na przykład podczas pracy ma go w swoim gabinecie. Jest bardzo estetyczny, więc pasuje od kuchni przez sypialnię, pokój dziecka, aż do gabinetu, gdzie wykonujemy pracę. Możemy też włączyć blokadę rodzicielską, by nasze dziecko nie przestawiło nam go, bawiąc się w pokoju. Zachęcam zatem, by przetestować sobie takie urządzenie, zakupić, ponieważ bardzo dobrze działa na przykład na moje zatoki, które nie lubią, gdy powietrze w domu jest bardzo przesuszone. Od razu człowiek czuje się lepiej. Zachęcam.